Dziś postaramy się wreszcie zakończyć najistotniejszy etap prac nad parowozem. Za chwilę parowóz powinien poruszyć własne koła siłą pary wytworzonej we własnym kotle. Tydzień temu pokazałem Wam lutowanie kotła. Przyszedł czas, aby sprawdzić jego szczelność. Robimy to w najprostszy możliwy sposób. Podłączamy kocioł do nożnej pompki i wkładamy do wody.
Dobra, gotowe to. I wsadź to do wody.
Jeśli pojawią się bąbelki, trzeba coś poprawić. Widać, że mamy pewien przeciek. Powietrze może przeciekać albo przez źle uszczelniony zawór, albo też nieszczelność ma po prostu sam kocioł.
Puść. Dobra.
Po sprawdzeniu okazało się, że kocioł miał małą nieszczelność. Usterka została poprawiona. Założyłem też dokładniej wszystkie uszczelnienia w punktach łączenia różnych elementów z kotłem. Widzicie na filmie, że ma on dwa zawory, przepustnica i dmuchawka. Wskaźnik poziomu wody, wskaźnik ciśnienia, dwa zawory bezpieczeństwa oraz pobieralnik pary. Kocioł wkłada się do otuliny. Docelowo pomiędzy kocioł i otulinę włożę materiał izolujący ciepło. Na końcu nakładamy na kocioł dymnicę. Podczas testów nie będę używał otuliny, aby lepiej widzieć, czy z kotłem jest wszystko w porządku. Tak wyglądają połączenia w dymnicy. U góry oczywiście znajduje się komin. W stronę komina skierowana jest dysza dmuchawki oraz rura wyrzucająca parę z silników. Najwięcej miejsca zajmuje rozdzielacz, który parę z kotła rozdziela pomiędzy dwa silniki. Do testów zrobiłem tymczasowy palnik. Docelowo denaturat będzie wlewany do pojemnika w tendrze, ale jako że tendra nie ma jeszcze nawet w planach, wystarczyć musi taki pojemniczek zlutowany z puszek. Palnik zalewam denaturatem i daje on dość dobry płomień. No więc testujemy. Ponieważ nie mam torowiska i palnik nie jest jeszcze przykręcony do ostoi, testy będę przeprowadzał unosząc koła parowozu. Do kotła wchodzi około 1/3 litra wody. Będziemy musieli teraz chwilę poczekać, aż woda się zagotuje. Powinno to potrwać do 5 minut. Gdy woda zacznie się gotować, podniesie się wskazówka miernika ciśnienia. Rozpalając parowóz, musimy od czasu zagotowania wody wytworzyć ciąg poprzez przystawienie wentylatora do komina. Widać wówczas w palenisku, jak płomienie z palników zostają zasysane do płomienic. Gdy już mamy troszkę pary, odkręcamy dmuchawkę. Wdmuchuje ona małą ilość pary przez komin, co tworzy ciąg zamiast wentylatora. Możemy teraz poczekać, aż ciśnienie podniesie się jeszcze trochę i możemy otwierać przepustnicę.
Proszę podwyższyć obroty. Proszę jeszcze podwyższyć obroty. Proszę obniżyć obroty. A tak wygląda tutaj kwestia ciśnienia. Mamy według tego wskaźnika. Pokaż gałeczkę przepustnicy. To jest przepustnica. Tutaj tym zaworkiem dostarczamy parę do silników. A to jest dmuchawka.
Pokaż, jak działa dmuchawka. Wejdź do komina, a ja puszczę.
Dmuchawka, jak sama nazwa wskazuje, wdmuchuje nam dodatkową parę do komina. Mamy tyle ciśnienia na kotle. To teraz spróbujemy troszkę pobawić się kierunkami. Tutaj jazda do przodu, jazda do tyłu
Dziękuję za uwagę.
i do przodu.
Pomimo że zasadnicza część parowozu działa, zostało jeszcze mnóstwo pracy.
Coś tu jeszcze jest do poprawienia.
Nie ma jeszcze wszystkich kół, kabiny oraz pomniejszych detali. Ciężko mi nawet zgadywać, kiedy projekt będzie można uznać za zakończony. Myślę, że bezpiecznie mogę powiedzieć, iż będzie to jeszcze w tym roku. Zachęcam więc do subskrypcji kanału i do zobaczenia wkrótce.